A teraz jesteśmy na Jagiellońskiej w Nowym Mieście Lubawskim. Mamy Schindlera. Chyba 300. O, już jedzie. Zawsze przyciski nie działają. Dobra. Dobra, zamykaj. No, tu zawsze przyciski nie działają. Czekaj, zamykaj. No dalej zamykaj te drzwi. Dobra. Dobra, zamykaj te drzwi, bo ktoś... Idziemy dalej. A teraz jesteśmy na Jagiellońskiej w drugiej klatce w Nowym Mieście Lubawskim i również Schindler. Dobra. Dobrze. Pokażę wam dane. Dobrze, zamykaj te drzwi, no. No dalej zamykaj. Dobra, za chwilę kończymy. Dobrze. Zanim ktoś nam... Udało mi się wejść akurat. Bo ktoś wezwał. Dobra, kończymy odcinek. No zamykaj te drzwi.
Jak wezwał, to niech jedzie.